Tu blawostka na dziś. Czy wiecie o tym, która polska aktorka głosowa miała okazję zagrać kilka ważnych postaci kobiecych w serialach Marvela z lat 90.? Mowa oczywiście o pani Agacie Gawrońskiej-Bauman, a oto jej następujące role. Julia Carpenter, Iron Man Obrońca Dobra.
Pamiętaj, wszystko, co tam widzisz, jest równie realne jak rzeczywistość. Możecie zabić tak samo jak rzeczywistość.
Susan Storm, Fantastyczna Czwórka.
Cała historia jest opisana tutaj. Napisaliśmy tę książkę dla pańskiego programu, który pomaga zbierać pieniądze na stypendia studenckie.
Betty Ross, Niesamowity Hulk.
Bruce próbuje tylko ratować siebie. Wiesz dobrze, że Hulk nie skrzywdzi świadomie żadnej niewinnej istoty. Czemu ty i Glenn nie dacie mu spokoju? Przecież jesteście mu to winni.
Ruda, X-Men.
Ja się boję, Storm. Tylko profesor Xavier mógłby mi pomóc. Ale jego nie ma. I nie będzie.
Felicia Hardy, Spider-Man, pierwsza wersja dubbingu.
Wspaniale tańczysz. Lubisz niespodzianki? Ja je uwielbiam.
Mary Jane Watson, Spider-Man, druga wersja dubbingu.
Będziesz miał kłopoty, jeśli nie zgadniesz, tygrysku. Wygrałeś nagrodę, więc za prawidłową odpowiedź zabieram cię dziś wieczór na wspaniały, romantyczny film.
A która z jej ról jest waszą ulubioną?